Z portalem Informacji Kulturalnej dotarliśmy do Szydłowa. Dzisiaj małej miejscowości gminnej, ale od 1000 lat odgrywającej dużą rolę w dziejach regionu świętokrzyskiego. To miasteczko, kiedyś ważne miasto, należało do głównych ośrodków, które decydowały o charakterze regionu. Jednym z najważniejszych miejsc w Szydłowie jest zamek, na terenie którego się znajdujemy. To budowla trochę nietypowa, dlatego że nie złożona z jednego obiektu, tylko z kilku rozsianych wokół bardzo rozległego dziedzińca. Ale to nie jest prawdopodobnie pierwsze miejsce, które ufortyfikowano w Szydłowie. Można przypuszczać, że pierwotny gród, który już był prawdopodobnie wymieniany w XII wieku, z tego czasu właśnie najprawdopodobniej pochodzi miejsce, gdzie pierwotny gród się znajdował. W tym właśnie miejscu, na tej górce, gdzie obecnie znajduje się kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych, najprawdopodobniej pierwotnie znajdował się Szydłów. Dzisiaj jest to miejsce poza murami miejskimi. Tutaj najprawdopodobniej był ten pierwszy gród, a później na miejscu grodu wybudowano zamek znany ze skarbczyka, z sali rycerskiej, z bramy wjazdowej. Było to miejsce szczególne, jeśli chodzi o jego konfigurację. Szydłów znajduje się na wspaniałym skalnym cyplu zbudowanym właśnie z takiego wapienia litotamniowego. I ten cypel wdziera się w widły rzeki Czarnej i Wschodniej. Jest więc to miejsce naturalnie ufortyfikowane i w związku z tym tu właśnie postanowiono wybudować gród, a później zamek. Zamek zbudowano również z tego miejscowego kamienia. Ten pierwszy gród został zniszczony podczas słynnego najazdu Tatarów w roku 1241, którzy dotarli do pobliskiego Chmielnika i tam na polach przed Chmielnikiem odbyła się słynna bitwa, która przeszła do historii pod nazwą Bitwy pod Chmielnikiem. I to zniszczenie grodu spowodowało, że później postanowiono translokować osadę.
No i rozpoczęto jakieś założenia obronne w miejscu, w którym się obecnie znajdujemy, czyli na terenie tego obszaru, który nazywamy zamkiem. Ale znowu to wszystko, co tutaj widzimy, a więc po pierwsze sala, tak zwana sala rycerska, po drugie skarbczyk, po trzecie brama wjazdowa, to są elementy, które bardzo często wprowadzają odwiedzających czy zainteresowanych Szydłowem w błąd, no bo odbieramy ten teren tak, jak współcześnie on jest ukształtowany. Tymczasem na skutek licznych prac archeologicznych czy też różnych poszukiwań źródłowych można sformułować trochę inną koncepcję dotyczącą samego wyglądu i charakteru tego zamku. Niestety budowa szkoły, rozbudowa szkoły na terenie dziedzińca zamkowego, którą przeprowadzono 10 lat temu, spowodowała, że nigdy już nie będziemy mogli do końca sobie wyobrazić tego, jak zamek wyglądał. Podczas rozbudowy szkoły natrafiono bowiem na relikty budowli, które prawdopodobnie były tym pierwotnym zamkiem. No i niestety szkoła weszła na ten teren. Dzisiaj niemożliwe więc będzie bez zburzenia budynku odszyfrowanie wszystkich tajemnic związanych z zamkiem. Kazimierz Wielki, który jak znamy z tego powiedzenia zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, tutaj właśnie na terenie Szydłowa dokonał jednej ze swoich największych realizacji. Zbudował w naszym kraju kilkadziesiąt zamków, a wśród nich niewykluczone, że Szydłów właśnie odgrywał wielką rolę. Jak wspomina Jan Długosz, w przeciwieństwie do Janka z Czarnkowa, Jan Długosz wspomina, że Kazimierz Wielki wybudował zamek. Przypomnę, Jan z Czarnkowa mówi, że opasał murami i wybudował kościół. Nie wspomina nic o budowie zamku. A tymczasem Jan Długosz, kolejny kronikarz, mówi, że wybudował zamek. Możliwe, że Kazimierz Wielki przeniósł ten główny budynek, przeniósł swoją główną rezydencję z tej północnej części dziedzińca zamkowego na część południową. I z tego obiektu, zwanego dziś salą rycerską, uczynił główną rezydencję. Zachowała się tutaj jedna brama, zwana bramą krakowską i relikty bramy opatowskiej. Wiemy, że była również brama sandomierska. Niewykluczone, że to jest brama, która znajduje się we wschodniej części. Dzisiaj to jest główne wejście na teren dziedzińca zamkowego, że tu być może znajdowała się brama sandomierska. Natomiast w źródłach znajduje się jeszcze informacja jedna, rzadko ludzie o tym wiedzą, o tak zwanej bramie wodnej. Jest również taka informacja. Niewykluczone, że ta brama znajdowała się od strony północnej, właśnie tam przy tym tak zwanym pierwszym wielkim domu, w miejscu, gdzie dzisiaj stoi skarbczyk.
Jesteśmy w sali rycerskiej, to obiekt rezydencjonalny, tutaj najprawdopodobniej przebywał władca, chociaż musimy pamiętać, że od czasów Jagiellonów Szydłów już nie pełnił roli rezydencji królewskiej. Oczywiście był tutaj starosta, który w imieniu króla zarządzał okolicznymi terenami, ale Jagiellonowie, którzy bardziej Litwą byli zainteresowani, odbywali już dalsze podróże i od stolicy ówczesnego Krakowa nie potrzebowali takiego miejsca bliskiego do noclegu. Ale jednak zachowały się tutaj pewne elementy, które świadczą o tym, jak okazałe było to pomieszczenie. Składało się z dwóch kondygnacji. Widzimy tutaj fragmenty, które pozostały po belkach, na których opierała się konstrukcja. U góry znajdował się dach. Teraz niestety po zniszczeniach II wojny światowej obiekt jest już w ruinie. Żałować może trzeba, że rekonstruując obiekt po II wojnie światowej wykonano takie krenelaże, czyli te charakterystyczne ząbkowania, które widzimy w przypadku wielu murów obronnych. Na ikonografiach czy w opisach sali rycerskiej nie ma tych krenelaży, a więc no, one trochę wprowadzają nas w błąd. Interesujące jest tutaj również odkryte w latach 70. XX wieku urządzenie, które służyło do ogrzewania. Znane od starożytności i stosowane w średniowiecznych zamkach, nazywa się hypokaustum. Polegało na tym, że taki kominek, który tutaj jeszcze się częściowo zachował, był miejscem, z którego rozpoczynano ogrzewanie. Od kominka odchodziły przewody, którymi powietrze dostawało się do wszystkich pomieszczeń w sali rycerskiej, w tym budynku rezydencjonalnym, gdyż podłoga była podniesiona o 20-30 cm od spągu i tam właśnie to ciepłe powietrze rozchodziło się. W ciągu wieków Szydłów był niszczony przez liczne pożary, czasami całe miasteczko ulegało zniszczeniu. Tak było m.in. na początku XVI wieku, tak było w wieku XVII, kiedy w 1630 roku wojsko podpaliło miasto, które nie chciało poddać się jego woli. Ale jednak ciągle zamek był odbudowywany. Między innymi właśnie w XVI i w XVII wieku, między innymi za czasów króla Zygmunta III Wazy, o czym świadczy ten barokowy kartusz herbowy z napisami poświadczającymi, że to właśnie za czasów Zygmunta III Wazy zamek odbudowano i z tym orłem i z trzema szwedzkimi koronami. I również na początku XVIII wieku, w 1723 roku starosta Józef Załuski, o czym świadczy ta niżej znajdująca się tablica, odbudował zamek. Wtedy wykonano tę bramę, przez którą się obecnie wchodzi na teren zamkowy. Jesteśmy przy tak zwanym skarbczyku. To tutaj prawdopodobnie znajdowało się pierwotne wejście na teren dziedzińca zamkowego, wyznaczone przez dwie Schowane dzisiaj w głębi ziemi wieże. Fundamenty tych wieży wskazują, że prawdopodobnie mogła się tutaj znajdować tak zwana brama wodna. Jednak w XIV, a później w XV wieku obiekt ten, najprawdopodobniej wówczas, gdy budowano tak zwaną salę rycerską, kiedy przenoszono siedzibę władcy w inne miejsce, obiekt ten przebudowano i utworzono pomieszczenia mieszkalne. To są dwa takie prostokąty przystające do siebie, no i od wieków już znane jako skarbczyk. Obecnie, co jest rzadkością w miejscowościach tak małych jak Szydłów, znajduje się tutaj muzeum regionalne. I to ważne, że społeczności lokalne dbają o dziedzictwo przeszłości. Zdaje się, że przypomina o tym upływający czas i zegar słoneczny symbolizuje te właśnie momenty, ale staramy się to uchronić, staramy się zatrzymać czas. I właśnie ta ekspozycja zgromadzona w dużej mierze przez księdza Stanisława Skurczyńskiego, który był proboszczem w pobliskim Gnojnie, przypomina nam te ważne momenty w historii.